Good morning, dzień dobry, witam Was z Anglii. Rozpoczynam wyprawę Włodka od miejscowości Grantham. Znajdujemy się tutaj przed pięknym budynkiem takiej użyteczności publicznej. To jest taki plac pamięci. Grantham to jest stara saksońska wioska targowa na pograniczu Lincolnshire i Nottinghamshire. Jedziemy do Nottingham, ale siłą rzeczy musieliśmy się zatrzymać tutaj. Dlaczego? Bo to jest miejsce urodzenia niesamowitych ludzi związanych z Anglią, tych, którzy nieśli niesamowity postęp. Kto tutaj się urodził, kto tu się wychował, kto tu chodził do szkoły? Isaac Newton, słuchajcie. To kilkanaście kilometrów stąd spadło mu na głowę jabłko. I rozpoczęła się historia prawa grawitacji. Znajdujemy się, słuchajcie, na takim skwerze pamięci. To, co jest ciekawe, pamiętajcie, że jak zobaczycie takie maki czerwone, to, to jest symbol pamięci Anglików o swoich weteranach. I tutaj są ławeczki weteranów. Drugi batalion e, królewski, czyli regiment e, znajdujący się w Anglii. Piękny zwyczaj, słuchajcie, ja bym chciał, żebyśmy w naszym kraju wrócili do takich ławeczek, albo stworzyli taki, taki sposób upamiętniania tych niesamowitych ludzi. Nie tylko z czasów drugiej, pierwszej wojny światowej, ale słuchajcie, z czasów wojny w Iraku. Ale idziemy dalej, słuchajcie, ponieważ tutaj urodziła się jeszcze jedna niesamowita osoba. Ona się tutaj urodziła, tu się wychowywała. Dlatego mówię, że Grantham to jest taka kwintesencja konserwatywnej Anglii. Kto? Kto się tu urodził? Powiem tak, żelazna dama. Już wiecie? Spójrzcie. Pani premier Margaret Thatcher, żelazna dama Anglii, która twierdziła, że państwo nie ma swoich pieniędzy. Państwo ma pieniądze swoich obywateli. Kobieta, która podejmowała bardzo niepopularne decyzje. Ustabilizowała budżet Anglii, ale zrobiła to kosztem czegoś. Przede wszystkim kosztem yy, walijskich górników, bo zamykała nierentowne yy, <coughs> kopalnie, ale też osoba, która przetrwała trudny okres bitwy o Falklandy. Kiedy Argentyna zajęła Falklandy, ona wysłała armadę yy, brytyjską i pamiętajcie, niszczyciel Sheffield, najnowocześniejszy, za miliard funtów zbudowany, został zniszczony przez francuską yy, rakietę wystrzeloną z, Arga- z argentyńskiego terytorium. Przeszła do historii kobieta, która wyprowadziła yy, Anglię z czasów kryzysu i stworzyła potęgę Anglii współczesnej. Pozdrawiam Was wszystkich z Grantham.